Siemano, tu Olafiks. Dzisiaj gram na serii Rolnik spod Olafiks z Podlasia. Otwierałem bramę. Dobra, idziemy. Domek. O, domek. Otwieramy garaż pierwszy. O. Lejek. Siewnik. <laughs> Brony piątki. Sadzarkę do kukurydzy. Opryskiwacz, tutaj nawozy, jęczmień, nawozy. Bo mówili, że takie drogie i to kupiłem sobie palety. O. Zamykamy. Jedziemy dalej. Tutaj też mamy zboże, nawozy. Piesio. Kury wyszły do tego. O, karczelek. Jezu, kury, wychodźcie stąd. Mamy krówki. O. Syp. O. Sfarma Z279 1. Sipma. Lecimy dalej. Bison. No bison, no bison, jak nie ma bisona, to głowa się kiwa. Obciążnik. Nie wiem, czy innego ciągnika nie będzie, bo w polu chyba robiłem. Bo ja tę serię miałem nagrywać na początku. I ja to inaczej ta seria byłaby wyglądała bez tych krów, bez tego pastwiska, dużo inaczej. I sobie ją zmodyfikowałem, bo grałem, grałem i zarobiłem pieniążki. 100 tysięcy zarobiłem ze zbóż. O, to jeszcze słoma leży, dobra. Rozrzutnik. Bo miało być inaczej, dobra. Bo ja jechałem już... Obornik miał jechać, dobra. Ursus, taki o, z beczką. 30, 60. Nie wiem, co tu się prześwieciarko, o. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy halę ogromną. Na zboże. No to wydałem ponad 40 tysięcy. Wydałem, ale się przyda, bo będziemy wjeżdżać i tu będziemy wysypywać zboża. Nawet ogromna ta hala. A tu będziemy wyjeżdżać na pole. <coughs> Przyczepy jeszcze stoję. A, tu jest! Tutaj przyczepy stoję za torkiem. 120 on był? 8, 80. No, fajny, fajny. Potingę na testy dostałem. O, to mamy sianko. Pojedziemy też zbierać w tym odcinku. Pojedziemy. Dobra, zamkniemy to. Dobra, tutaj mamy wiatę na belę. O. Tylko że tutaj jest dziwnie teraz. Dobra. Tutaj mamy wiatę na belę i tutaj jest też na słomę, a tu na siano. O. Dobra, jedziemy kosić. Tak, kosić. Przyczepę postawiłem do hali, bo zboże pojechałem sprzedawać. Dobra, to jest.
Jedziemy. Jedziemy, widzowie. Jedyneczka i gaz. Nie chcę jechać. Ale rozstawić też, bo odkurzają u mnie to dobra, gdzieś się podzielenie. Podzielę to. Dobra, jedynka jedzie w pola. A, jak bo ten 60 też jest z turem. Bo mam dwa tury. Jeden do Zetora i jeden do tego, i do Ursusa. Mam widły, ale mam podczepione do tego. Do tego. Też do tura, ale do 60. Pójdziemy jak to tyrkiem będziemy budować. Tam chyba jest 8 bel. Ale mam jedną łomkę. Będę kupował sobie jakąś łomkę. Też, bo mi się przyda łomki. Wiem, że będę miał. Wiem, że ja chcę jak to kupić większy pług i kupić beczkę większą. Taką nie wiem, jakoś większą bym chciał sobie kupić. Bo mi się przyda większa beczka. Tu muszę zwolnić. Tak.
Weź zabierz tę główkę do mielenia ta wisi tutaj. Do mielenia główkę to zanieś. Ojej.
Dobra, wycofujemy. Lecimy, jedziemy.
Powolutku. Lecimy. O Jezu, nóżka zjebana. Wjazd na łąkę. Dobra, rozładowujemy. Tam muszę jechać. Dobra, nic. No i tutaj mam wyjazd, a tu miałem, nie miałem wyjazdu nawet. Dobra. No, czekajcie, jak tak zrobię, to tak. Nie, tak. Tak. Nic nie mogę zdjąć? Nie. Nie.
Mów na mnie drive mistrz. Tak. Mów na mnie drive mistrz, a jak on później wyjedzie stąd. Aha. Jak on wjedzie, tu mi. Weź, no to nie wiem, nie mogę spać, mogę jeść. No może wjedzie. Dobra, wjedzie na luzie. Jeszcze mogę trochę do przodu dać. Tak o. Dobra, gasimy, idziemy spać. No już ciemno. Dobra, mamy drugi dzień. To będzie, tak widzicie, będziecie widzieli to w jednym odcinku. Dobra. To zamknę se. O, tu o, widzicie? O, dobra, dla krów będę dał pszenicę, będę musiał. <clears throat> Dobra, 7 do 60. O, jedynkę nie chce się wrzucić. O. Ale jedynkę nie chciała się wrzucić. No to nie mogę spać. Obciążnik będę musiał wziąć. A tu obciążnik. Gaz. Gaz, gaz, gaz. O, o. Z betonu sam robiłem. W garażu. Jedyneczkę. Jedziemy na górę z obciążnikiem.
Ej. Jeśli mogę powoli. Powoli do tyłu. Aha. Ale to nie napiłem. Da, jest dużo lepiej. Jak ja robiłem siano kostowało, że było dużo łatwiej. A niż w tym. Kurde, gdzie ta belka? No kurde, masz już jak to już ta belką. Nie, dobra. Jedziemy tam. O. I na się. Aha. O. Coś takiego mogę. Dobra. Na takim akcencie będę kończył. O, na takim będę kończył. Widzowie, a jak myślicie, co musicie zrobić jeszcze? Dać łapeczkę w górę i subskrybować i wbijajcie na Discordzie, będziecie link w opisie. Nara!